Aby dojechać bezpiecznie do dorosłości.
Bardzo lubię jeździć, uwielbiam jeździć, ale jak widzę na drodze jakiegoś takiego człowieka, który nie ma kultury, nie ma kultury jazdy, nie, nie potrafi kogoś przepuścić, nie potrafi y, uszanować, że ktoś stoi w kolejce, wpycha się na siłę, y, na tak zwanego chama, to mnie krew zalewa, naprawdę. Wtedy jestem w stanie wyjść i coś zrobić. I, a jestem bardzo spokojnym człowiekiem. Na przykład denerwuje mnie, że y, u nas się nie staje na przejściu dla pieszych, nie, nie przepuszcza się pieszych. U nas czas, czasami samochód dopiero stanie dla, na przejściu dla pieszych, dopiero jak mu zabraknie paliwa. Wtedy jest w stanie kierowca uszanować przepis, że trzeba przepuszczać pieszych. Naprawdę jeździmy za szybko, szczególnie w takich w miejscach zabudowanych i, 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 i to naprawdę jest strasznie niebezpieczne. Strasznie niebezpieczne. Wiem, wiem, że im człowiek młodszy, tym ma większą brawurę, więcej chce pokazać, na przykład jedzie z dziewczyną, ale to jest takie, takie złudne pokazanie, ponieważ to może się bardzo tragicznie skończyć. Tak więc proszę Was, trochę kultury i trochę takiej, takiego szacunku dla siebie, dla innych, szacunku na drodze dla innych y, posiadaczy samochodów i dla, dla innych w ogóle y, ludzi, którzy korzystają też z dróg i ulic.